Cześć, z tej strony Błażej z kanału Nerdownia T V. Witam Was w trzecim poradniku o budowaniu kwadratowego miasta w grze Cities Skylines. Na samym początku obiecane rozstrzygnięcie loterii, w której do zgarnięcia jest darmowe D L C, tak jak obiecałem. Także zaczynajmy losowanie. Jak widzicie, sobie znalazłem takiego ładnego wheelspina w internetach, żeby jakoś ładnie wizualnie to wyglądało. Mogłem sobie podpiąć to oczywiście pod skrypt YouTube, ale jest on strasznie brzydki i w ogóle beznadziejny. Nie wiem, na jakiej zasadzie on działa, ale po prostu podpina się tylko pod komentarze i nagle jakiś tam sobie wyświetla nie wiadomo skąd. A tutaj jednak taki ładny wheelspin, niczym w Forzie Horizon, myślę, że przyjemny dla oka. Też myślę, że przyjemnie się to w filmie ogląda, coś takiego. Także zaczynajmy już losowanie. Pierwsza osoba, proszę bardzo. Pierwszy zwycięzca loterii Komos. Oczywiście usuwamy go z listy, żeby każdy, żeby inni, którzy się zgłosili, też mieli szansę. Zgłosiło się siedem osób, jest to co prawda niewiele, jednak jak na to, że ja dopiero rozpoczynam swoją przygodę z YouTube'em, to cieszy mnie, że w ogóle ktoś wziął udział. Także losujemy sobie już drugą osobę. Proszę bardzo. Pan Wiewiór, gratulujemy. No i trzecia osoba. Lecimy. Kolega Roskwin dziewięćdziesiąt sześć, również gratulujemy. A ja tak z nudów postanowiłem sobie jeszcze wylosować czwartą osobę. Zrobimy sobie dzień dobroci, a co mi tam zależy, proszę bardzo, jeszcze czwartego kolegę sobie wylosujemy. I kolega Xardas trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Także te cztery osoby odbiorą darmowe D L C. Ja skontaktuję się z wami oczywiście na Steamie. Także czekajcie na wiadomość od użytkownika świeży osiem siedem pięć. A ja, a ja przechodzę już do właściwej części poradnika. Także tak to wygląda tutaj.
Cóż, twórzmy dalej nasze kwadratowe miasto. Oczywiście na potrzeby tego tutorialu osiągnąłem już kole-, kolejny kamień milowy, aby znowu mieć o czym wam tutaj ględzić. Tak, od-, odblokowało nam działkę dwa na dwa. No nie wiem, czy przy tysiącu populacji jest mi ona niezbędna do życia, także przemilczmy to. Odblokowało nam możliwość wreszcie tworzenia dzielnic, przepisy, pożyczki, drugą pożyczkę w sumie. Te pożyczki to szczerze mówiąc ani mnie ziębią, ani grzeją, ponieważ w takim układzie miasta jak budujemy, jak wam pokazałem, cały czas zarabiamy. Mamy konto na plus, więc mało obchodzą nas te pożyczki tak naprawdę. Specjalizacja dzielnic, przepisy usług miejskich. No i to jest tutaj ważne na dzisiaj, służby ratownicze i policja. Budynki unikatowe to nas dziś nie interesuje, bo to jest temat na poradnik o turystyce. Do tego odblokował nam wyspecjalizowane strefy przemysłowe. A jak ktoś chce, może ciągnąć tylko przemysłem ogólnym, ponieważ on produkuje wszystko, a to jest rolnictwo i leśnictwo jest po prostu takim jakby urozmaiceniem. Przez jakiś czas, czas może nam też zmniejszyć import towarów spoza miasta. Jednak jak się drzewa skończą, no to niestety i tak będzie trzeba importować. Także mówię, to jest takie bardziej urozmaicenie, niż żeby to miało jakiś tam bardzo duży wpływ na rozwój miasta. Teraz tutaj samowystarczalne budynki odblokowało i wsparcie dla produktów ekologicznych oraz lokalnych. To jest dostępne w Green Cities. I odnośnie tego chciałbym tutaj małe sprostowanie wprowadzić w tym poradniku, ponieważ ja się w poprzednim filmie trochę zapędziłem i po prostu poradnik w taki sposób konstruowałem, bo ja mam wszystkie D L C i nie pomyślałem o tym, że po prostu inni ich nie mają. Ale spokojnie, nic straconego, nie martwcie się, bo niektóre z tych rzeczy, które omawiam, są po prostu dostępne w warsztacie Steam. I myślę, że tam je znajdziecie. Jeśli będziecie tego szukać, to pamiętajcie, aby to robić przez Google Tłumacza, ponieważ Steam bazuje na angielskich nazwach przedmiotów i modów. Także na to Was uczulam. A co nie będzie dostępne w D L C, to też Wam w trakcie to poradników powiem. I na przykład samowystarczalne budynki to są z Green Cities i to się wyznacza strefę wyspecjalizowaną, więc tego nie będziecie mieli w workshopie. I wsparcie dla produktów ekologicznych oraz lokalnych też nie będzie w workshopie, bo to jest tylko też dla Green City dostępne. Jednak na przykład znajdziecie tam budynki typu centrum recyklingu czy coś takiego, tak jak było pokazane w zeszłym poradniku, bo zapomniałem wam o tym powiedzieć. Tutaj do tego przepisy zużycie energii, zużycie wody. To nas nie będzie interesowało. I odblokowało nam budynek, posterunek policji i remizę. Przejdźmy zatem do budowy miasta. Zakładka omówiona.
I budujemy sobie tutaj dalej. Yy, odblokowało remizę i policję. Ja straż pożarną w takim układzie miasta, jak mamy tutaj, to proponuję wam budować jedną blisko strefy przemysłowej, ponieważ tutaj często lubi się coś w tych przemysłówkach jarać. No i drugą, żeby tu mieli blisko w mieście, też sobie zbudujemy. Proszę bardzo. I do tego odblokowało posterunek policji, więc też zainstalujmy go. Jak zauważyliście, ja rozmieściłem budynki w taki sposób. Tu remiza, tutaj jest posterunek policji. W poprzednim poradniku tutaj umieściłem na przykład klinikę, a szkołę podstawową gdzieś tu trochę dalej. Dlaczego tak rozmieszczam budynki? Otóż dzisiaj pierwsza dla Was wskazówka odnośnie ruchu drogowego. Żeby nie umieszczać budynków usług zbyt blisko siebie, ponieważ na przykład jak tutaj nawalicie w jednym miejscu lub w jednym kwadracie, no to będą Wam się tworzyć korki, ponieważ z tych budynków będą samochody wyjeżdżać i też tam jacyś ludzie pracują w tych budynkach, także mieszkańcy też do tych budynków się będą udawać. Yy, więc uważajcie na to, żeby nie robić takich skupisk budynków z usługami, bo naprawdę będą Wam krzaczyć ruch drogowy. I właśnie uważajcie na budynki usług i inne budynki, w których może się dużo ludzi przewijać, bo będą Wam naprawdę korkować miasto. Także taka pierwsza wskazówka, jeśli poważniejsza, jeśli chodzi o organizację ruchu drogowego. Jak zauważyliście, też zbudowałem sobie już troszkę większe drogi, dlatego że one pozwalają szybciej poruszać się pojazdom, co sprawia, że pojazdy, które chcą wyjechać na przykład z miasta, szybko stąd uciekają i nie blokują Wam ulic. Do miasta ich przyjeżdża troszeczkę mniej na razie. I też trzeba sobie planować to w taki sposób, aby te większe ulice co jakiś czas były gdzieś, na przykład na taki kwadrat jak to, to w zupełności wystarczy i tu za jakiś czas gdzieś dalej znowu będzie można taką właśnie ulicę o większym natężeniu ruchu postawić. I teraz tak, tu jeszcze w te przepisy miałem wejść. Zużycie energii i wody. E, miasto, jeżeli macie dobrze skonstruowane, no to naprawdę nie musicie tu ograniczać tego, nie ma sensu nawet, myślę. To troszeczkę zmniejszy zapotrzebowanie na elektrownię i na pompy wody. Jednak ja proponuję z tego nie korzystać. Troszeczkę, jeżeli byście użyli tych przepisów, to tam troszeczkę też może zmniejszyć zadowolenie mieszkańców. Jednak ja myślę, że bez tego da się żyć, bez używania tych, tych przepisów. Do tego <clears throat> przepraszam, zaopatry-, zaopatrywanie w czujniki dymu. To też tam jest mało ważne, ponieważ straż pożarna na tyle dobrze w tej grze funkcjonuje, że nie trzeba tych czujników zaopatrywać, tym bardziej, że narażamy się na koszta. To samo jeśli chodzi o te przepisy powyżej.
I teraz tak, tą strefę handlową chciałem Wam pokazać właśnie z tą specjalizacją ekologiczną. Więc wyznaczmy sobie strefę. A może pierw jakąś drogę tu sobie zbudujmy. Może tak zróbmy. Dobrze, wróćmy do strefy. Tu sobie taki prostokącik machniemy. Trochę, trochę mi zeszło. Tu wchodzimy w specjalizację, klikamy sobie to. I tak, i sobie teraz taki sklepik stawiamy. Możemy to właśnie budować w taki sposób, jak ja Wam tu pokazałem. Widzicie, że już tu odstępu nie zostawiłem, tak jak w przypadku tych handlówek normalnych. Ale to tylko przez to, że tak jak wspomniałem Wam w poprzednim poradniku, to nie wytwarza hałasu, więc można to nawet gdzieś tam między domami sobie postawić. Na przykład, czekajcie, zrobię tu jeszcze jeden ten, zaznaczę. Wejdę w te strefy i wyznaczę sobie tu jeszcze taki ten, taki prostokąt. O, gdzieś na przykład tu sobie znowu można to zrobić. Trzeba pamiętać o tym, żeby zaznaczyć, że to ma być ekologiczna. Dostawiamy. O, niech jest pędzlem już malowane, dobra. I coś tu z prądem się dzieje, widzę, chyba będzie trzeba wiatraczek dostawić, coś czuję. Tak. Nie będziemy zwiększać budżetu, damy sobie tu wiatrak, ok. O, i tak można sobie te sklepiki stawiać. Właśnie chodziło mi, żeby wam tą strefę pokazać. No niestety nie jest dostępna w pod-, podstawce gry, tylko D L C Green Cities ją daje. I coś, coś jeszcze chciałem? Nie, chyba na ten poradnik to by było wszystko, tak mi się wydaje. Ja się staram nie robić ich zbyt długich, żeby was nie zanudzać. No bo jak będą zbyt długie, to wiadomo, że nie będziecie chcieli ich oglądać w całości, a to też nie o to chodzi. A myślę, że dosyć ciekawe informacje możecie zdobyć w każdym z moich poradników. A na dzisiaj to już by było wszystko. Ja dziękuję Wam za obejrzenie, jeszcze raz gratuluję zwycięzcom loterii i zapraszam Was do kolejnych poradników, również do klikania subskrypcji z dzwoneczkiem, komentowania i lajkowania. Trzymajcie się, cześć.